Bądź pozdrowiona, święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza, święta Królowo, wybrana przez Ojca z nieba, który Ciebie uświęcił z umiłowanym Synem swoim i Duchem Świętym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją, wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Całym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twego Syna, i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna była rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Święta Maryjo, Matko Boga i Matko nasza, Ty z matczyną czułością rozwiązujesz węzły, które mnie krępują. Ja oddaję się w Twoje ręce i proszę, byś uwolniła mnie od jakichkolwiek przywiązań i pokus. Z pomocą Twojej łaski, za Twoim pośrednictwem i za Twoim przykładem wybaw nas od wszelkiego zła. O Pani nasza, rozwiąż węzły, które oddzielają nas od Boga, abyśmy wolni od wszelkiego zamętu i fałszu we wszystkim Go odkrywali, ku Niemu kierowali nasze serca i Jemu mogli służyć w naszych braciach i siostrach. Amen. Niech Przenajświętsza Maryja czuwa codziennie nad Tobą i niech Cię obdarzy czułą miłością, a Jezus niech zawsze towarzyszy Ci na wszystkich drogach życia i zamieszka w Twoim sercu. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi i strzeże, a anioł dobrej myśli towarzyszy Ci na wszystkich Twoich drogach i umacnia we wszystkim. Zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.